Ukraina od dłuższego czasu czyni starania, by postawić prezydenta Rosji Władimira Putina przed Międzynarodowym Trybunałem. Jednak najbardziej niechętna jest powoływaniu takiego trybunału niemiecka szefowa Ministerstwa Spraw Zagranicznych Annalena Baerbock. Były doradca prezydenta Rosji Władimira Putina Abbas Galiamow oświadczył, że Putin ma gotowy plan ucieczki do Ameryki Południowej. Oczywiście na wypadek przegranej wojny z Ukrainą. Kreml rozpoczął przygotowywania do ewakuacji prezydenta już wiosną. Operacji tej nadano kryptonim Arka Noego. Pierwotnie plan zakładał ucieczkę do Chin, ale obecnie na stole leżą dwie opcje: Argentyna lub Wenezuela. Kryzys na Węgrzech staje się coraz bardziej silniejszy. Brak paliwa na stacjach, problemy z dostarczeniem ciepła do domów, czy szalejąca inflacja, która przekroczyła już ponad 20% i jest najwyższa w Unii Europejskiej. Szokują przede wszystkim ceny żywności, które są o ponad 43% wyższe niż rok temu. W irańskich dronach wykorzystywanych przez Rosję do nalotów Ukrainy zostały znalezione holenderskie chipy. Mowa jest o holenderskich firmach produkujących chipy NXP i Nexperia. Wcześniej, bo latem tego roku, chipy z holenderskich firm zostały znalezione również w rosyjskich dronach. I wszystko mimo sankcji nałożonych na Rosję i Iran, którym teoretycznie takich produktów nie można sprzedawać. Co to jest wirus RSV? Jest to wirus RNA, który odpowiada za większość zakażeń u dzieci, małych dzieci górnych dróg oddechowych. Obecnie ten wirus dominuje i dziesiątkuje dzieci w żłobkach i przedszkolach. Każdy, kto ma małe dziecko, pewnie może to potwierdzić. Jest to wirus, który powoduje tak zwane przeziębienie, czyli dziecko ma gorączkę, katar, kaszel. Objawy ustępują zazwyczaj samoistnie do 2 tygodni. Drogą szerzenia jest droga kropelkowa i bezpośredni kontakt, a okres wylęgania wynosi od 4 do 6 dni. Czasami może prowadzić do powikłań i może powodować zapalenie oskrzeli lub płuc u dzieci. U młodzieży i osób dorosłych choroba przebiega dużo łagodniej niż u dzieci. Przy zakażeniu wirusem RSV stosuje się leczenie objawowe i nie podajemy antybiotyków, gdyż jest to wirus, a antybiotyk nie działa na wirusy, tylko na bakterie. W przypadku wzrostu zachorowań, jak teraz ma to miejsce na wirusa RSV, przyjmuje się, że połowa małych dzieci będzie na niego chora. A w zbiorowiskach dziecięcych typu przedszkola czy żłobki ten współczynnik może nawet dochodzić do 100%. I każde dziecko będzie chore na wirus RSV z objawami mniejszymi lub większymi. Obecnie w przedszkolu mojego dziecka, gdzie jest 25 dzieci, chodziło tylko 8. Mały był chory 2 tygodnie, wrócił i po tygodniu znowu jeszcze raz jest chory. Niestety.
Pamiętaj, że to ty w którymś domu jesteś synem koleżanki czyjejś matki.